Przyszedł ktoś kiedyś i stanął pod progiem, mówiąc: bez chleba dziś jestem. Lecz odrzeczono mu słowem i gestem: ruszajże z Bogiem! Więc dalej ruszył po takiej nauce, westchnąwszy w sobie: zaprawdę nie wiem, co teraz już zrobię. Tu zaś nie wrócę. I lata przeszły, chleb znowu był tanim. Raz księdza w drodze spotyka, który szedł z Bogiem do paralityka. Rusza on za nim. Idzie, a drogę wskazują im wprawni ludzie, bo duża parafia, aż oto patrzy, że w miejsce utrafia, gdzie żebrał dawniej. Więc nie wszedł w dom ów, tylko kląkł na progu, wołając: Wszechmocny Panie, zmiłuj się nad nim, może nie był w stanie, któż równy Bogu? Nie powiem dalej, bo może przelęknę, to nadmienię tylko jeszcze, że nie zmyślili tego wieszcze, bo zbyt jest piękne.
Jak Słowianin, gdy brak mu naśladować kogo, duma w szerokim polu, czekając na siebie. Gdy z dala jadą kupcy gdzieś żelazną drogą, drżą telegramy w drutach i balon na niebie. Jak Słowianin, co chadzał już wszystkiemu w tropy, oczekiwa na siebie samego, bez wiedzy.
Tak. Bywa smętnem życie. Wieszczowie, koledzy, zacni szlachcice, Żydy, przekupnie i chłopy. Tak jest i kamień także, sterczący na miedzy, co sługiwał był w różnych szturmach na okopy. Dziewanna żółta przy nim i mysz polna ruda. On sterczy. Wieść go zowie kością wielkoluda. Co sam sobie w jaśniejszą alegorię zamień. A toli nie wiadomo, czy to kość, czy kamień.
Do Konstancji Górskiej. Paryż, początek grudnia 1882 rok. Piszę z łóżka. Zakaszlałem się od śmiechu, bo Bykowski wchodzi do mnie z zapytaniem: powiedz mi, proszę cię, kto reprezentuje społeczeństwo polskie? Otóż co do pytania twego, powiem ci, co następuje. Największy mędrzec, jaki był w tym wieku i jakiemu na świecie dziś jeszcze równego nie ma, był to Polak Hene Wroński. Ten umarł nieznany od rodaków prawie w nędzy. Najzasłużeńszy pisarz, który 50 lat pracował w nędzy dla narodu, były członek rządu Joachim Lelewel, pochowany jest dans la fosse commune i nie ma kawałka kamienia pomnikowego od narodu. Gdyby to był hrabia Kopciszewski, którego rodzi hrabina Popciszewska, miałby niezawodnie pomnik. Generał Langiewicz, któremu damy w Krakowie haftowały czaprak, umarł tu niedawno samotnie w szpitalu. Powiedz mi proszę, gdzie jest społeczeństwo bez mądrych, uczonych, zasłużonych, poświęconych? I kto reprezentuje społeczeństwo polskie? A będę ci bardzo wdzięczny.